W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza będziemy z kamerą w nowo otwartym żłobku i przedszkolu. Powiemy o 150-leciu OSP. Przedstawimy nowe dyrektorki szkół podstawowych i przedszkoli. Przypomnimy o obowiązku usuwania elementów azbestowych z budynków i posesji. Poinformujemy o przesiadce na pociągowej trasie do Katowic, a także zaprosimy na święto miasta i mieszkańców.
Będą dmuchańce. Bo dziś jest taka imprezka.
Bardzo kolorowo i radośnie było w miniony czwartek w nowym żłobku i przedszkolu na osiedlu Stare Stawy. Podczas uroczystego otwarcia kompleksu oświatowego wśród gości były dzieci, które od września będą podopiecznymi obu placówek. Towarzyszyli im rodzice. Nieco wcześniej obiekt otwarto z udziałem m.in. Aleksandry Gajewskiej, wiceminister rodziny, pracy i polityki społecznej, wicemarszałek Sejmu Doroty Niedzieli, posłów, radnych, samorządowców.
Dlaczego Biedronka jest mała? Czy może być morze bez dna?
Marzenia można zamieniać w rzeczywistość, bo jeszcze przez wiele, wiele lat, które ja pamiętam, wielu z nas, funkcjonował jeden żłobek w Oświęcimiu, żłobek publiczny, numer 1 na ulicy Czecha, dla 60 dzieci. I pamiętam te różnego rodzaju kolejki, które stały niekiedy całą noc, żeby to dziecko zapisać do żłobka. Te listy, które składały się rezerwowe z kilkudziesięciu osób oczekujących. I oczywiście wielu myślało, jak ten problem rozwiązać. Więc zastanawialiśmy się, gdzie taki żłobek możemy wybudować. I właśnie padło na to miejsce w związku z tym, że osiedle Stare Stawy jest najmłodszym osiedlem, które się dynamicznie rozwija, które powstają właśnie zarówno budownictwo wielorodzinne, jak i jednorodzinne. I oczywiście to się wiąże z tym, że wiele młodych rodzin tutaj właśnie też się osiedla i mieszka i uznaliśmy, że to miejsce jest jak najbardziej zasadne.
To jest coś wyjątkowego, kiedy możemy wspólnie mówić o planach, o marzeniach, ale przede wszystkim o tym, że je realizujemy, że coś rzeczywiście powstaje i coś rzeczywiście będzie wpływało na poprawę jakości naszego funkcjonowania. Opieka wczesnodziecięca i ten rozwój wczesnodziecięcy jest czymś dla nas niezwykle istotnym i będziemy wkładać bardzo dużo wysiłku w to, by zwiększać świadomość całego naszego społeczeństwa, jak ważny jest to moment w rozwoju człowieka.
Ja życzę, żeby rodzice i ich dzieci znalazły tutaj miejsce, w którym ich marzenia się spełniają, w których ich dzieci są napełniane Taką ideą tego, że życie jest piękne, że panie są wspaniałe i że ma się takie doświadczenia tego najwcześniejszego okresu życia, do których można wracać już do końca. Przecież wiemy, że te pierwsze lata są jednymi z najważniejszych. Jeśli dzieci będą tutaj szczęśliwe, będą spotykały rówieśników, będą spotykały wspaniałą opiekę, to ich dalsze życie będzie nacechowane i naładowane takim uczuciem dobra.
Ale cieszę się, że możemy się tutaj spotkać, bo to miejsce, to wyjątkowe miejsce będzie też dla tych małych dzieci takim nowym domem, pierwszym miejscem, z którego z domu rodzinnego wyjdą, znajdą tutaj swój czas, nowe osoby, nowe koleżeństwo, nowych wychowawców. Dla pań, dla wszystkich pracowników przedszkola i żłobka będzie to też pewnie wyjątkowe wyzwanie.
Nad rzeczką, opodal krzaczka, mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, duży obiekt, pięknie, pięknie to wygląda. Piękny plac zabaw, dzieci będą zadowolone.
Bardzo nam się podoba od samego początku tutaj przejeżdżając razem z synem. Każdy etap budowy, że tak powiem, obserwowaliśmy i nie mogliśmy się doczekać.
Wszystko jest bardzo piękne, jest nowe, widać, że jest zadbane. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem energii pani dyrektor i myślę, że będzie nam tutaj dobrze.
Super. Podoba Ci się balon? Chcesz sobie tu usiąść?
Bardzo atrakcyjnie wszystko jest wykonane, na bardzo wysokim poziomie, także przyszli mali osoby, które będą tutaj uczęszczały, na pewno będą zadowolone.
Bardzo mi się podoba, ale najbardziej to on się podoba mojej córeczce. <laughs>
Bardzo ładny, przygotowany, super dla dzieci, nowoczesny. Mam nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni.
Podoba bardzo.
Podoba. Mam nadzieję, że się dzieciom będzie podobał jeszcze bardziej.
Wykwalifikowaną opieką w żłobku objęte zostaną 94 maluchy. Będą też 3 oddziały przedszkolne z 66 dziećmi. W obu placówkach oświatowych zatrudnionych zostanie ponad 30 osób. Obiekt jest ciekawy pod względem architektonicznym. Jest nowoczesny i dostosowany do potrzeb dzieci w różnym wieku. W piętrowym budynku obok przestronnych sal do zabawy i wypoczynku są odrębne kuchnie dla maluchów i przedszkolaków, jadalnie, szatnie oraz zaplecze sanitarne. Każda placówka ma osobne wejście i pomieszczenie administracyjne.
Dla dzieci przygotowano zaplecze rekreacyjne wraz z ogrodem. Przy kompleksie wybudowano duży parking. Inwestycja ruszyła pod koniec 2022 roku i zakończyła się w połowie tego roku. Obiekt uzyskał decyzję wszystkich służb, co pozwoliło na wydanie pozwolenia na jego użytkowanie przez Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego. Budowa wraz z zakupem wyposażenia kosztowała ponad 19 200 000 złotych. Miasto pozyskało ponad 6 300 000 złotych z Krajowego Planu Odbudowy oraz nieco ponad 464 tysiące złotych z budżetu państwa. Oświęcimska Ochotnicza Straż Pożarna ma już 150 lat. Druhowie z OSP tak jak przed laty, tak i teraz zawsze są gotowi pomagać mieszkańcom podczas pożarów, powodzi czy innych zdarzeń. Uroczystość jubileuszowa odbyła się przed Oświęcimskim Centrum Kultury. Były życzenia i gratulacje. Bardzo efektownie wyglądała musztra druhów. Jednym z punktów programu była prezentacja zabytkowego wozu strażackiego z Centralnego Muzeum Pożarnictwa. Ochotnicy zaprosili do wspólnego świętowania mieszkańców.
Od 150 lat mieszkańcy Oświęcimia oraz okolicznych miejscowości mają okazję obserwować na co dzień działalność Ochotniczej Straży Pożarnej podejmowane przez strażaków ochotników działania w ramach społecznej służby na rzecz miasta i jego mieszkańców, na rzecz gminy Oświęcim oraz powiatu oświęcimskiego.
W całym tym okresie funkcjonowała Ochotnicza Straż Pożarna w Oświęcimiu. To naprawdę jest niezwykłe. Ja ze swojego miejsca chciałem przede wszystkim podziękować na ręce pani prezes oraz naczelnika za działalność obecną jednostki OSP. Oczywiście wspominając wszystkie lata i wszystkich poprzedników, którzy byli, którzy zakładali jednostkę, którzy kontynuowali te działania i którzy są teraz.
Ta straż się rozwija. Ja osobiście bardzo jestem dumny z tego, że rozwija się młodzieżowa drużyna pożarnicza. Bardzo się cieszę, że w ramach tej naszej działalności bardzo wiele możemy osiągać i zawsze na druhów Ochotniczej Straży Pożarnej w Oświęcimiu mogę liczyć wtedy, kiedy w Oświęcimiu dzieją się jakieś trudne rzeczy, wydarzenia i kiedy potrzebujemy ich wsparcia.
Pierwsza wzmianka o Straży Pożarnej w Oświęcimiu znajduje się w statucie cechu rzemiosł z 1779 roku. 18 sierpnia 1874 roku powołane zostało do życia Stowarzyszenie Straży Ochotniczej Ogniowej. Jej pierwszym komendantem został Ferdynand Biały, a prezesem dr Gustaw Nowak. Siedzibę miała w pomieszczeniach przy magistracie. W 1886 roku jednostka otrzymała sztandar.
W oświęcimskich szkołach podstawowych i przedszkolach w drodze konkursu wybrano 5 dyrektorek. Od 1 września Marta Bień pokieruje nowym miejskim przedszkolem nr 1 na osiedlu Stare Stawy, a Maja Czajkowska-Pawlik szkołą podstawową nr 1. Dyrektorkami na kolejne 5 lat pozostały Beata Biela z miejskiego przedszkola nr 16, Barbara Sandorska ze szkoły podstawowej nr 9 i Aleksandra Krawczyk ze szkoły podstawowej nr 11. Nominację na pięcioletnią kadencję wręczył im prezydent Oświęcimia Janusz Chwierut podczas spotkania w Urzędzie Miasta. Złożył też gratulacje i życzenia wielu sukcesów w prowadzeniu placówek oświatowych. Miasto przypomina o obowiązkach właścicieli nieruchomości w zakresie usuwania wyrobów zawierających azbest. Jednocześnie informuje, że mieszkańcy, którzy usuwają ze swoich posesji odpady azbestowe, mogą liczyć na pomoc miasta, które finansuje koszty związane z odbiorem i przetwarzaniem odpadów zawierających azbest.
Na terenie miasta Oświęcim mamy przeprowadzoną inwentaryzację miejsc występowania azbestów. Zachęcamy mieszkańców, którzy posiadają wyroby zawierające azbest na swoich nieruchomościach, do skorzystania z dofinansowania kosztów związanych z zapakowaniem, odebraniem i transportem i unieszkodliwieniem tychże odpadów. Miasto Oświęcim od kilkunastu lat udziela wsparcia w tym zakresie. Należy pamiętać, że termin usunięcia azbestu mamy do 2032 roku.
W celu skorzystania ze wsparcia należy złożyć wniosek, który jest dostępny na stronie internetowej Urzędu Miasta Oświęcim oraz w siedzibie Urzędu Miasta Oświęcim, Wydział Ochrony Środowiska, pokój 29, telefon 33 842 91 29. Jak informują Koleje Śląskie, w związku z przebudową katowickiego węzła kolejowego, którą prowadzi PKP PLK, pasażerów czeka wiele utrudnień. Od 1 września do odwołania pociągi relacji Oświęcim-Katowice zostaną skrócone do Mysłowic, gdzie będzie możliwa przesiadka na pociąg Kolei Śląskich Polregio PKP Intercity z wyłączeniem pociągów międzynarodowych, wagonów klasy pierwszej, wagonów sypialnych i z miejscami do leżenia oraz pociągów Express Intercity Premium. Sobota i niedziela to 2 dni koncertów i zabawy oświęcimian z okazji urodzin miasta, na które organizatorzy zapraszają na rynek. W sobotę 31 sierpnia na scenie zaprezentuje swój najnowszy skład Replast Unia Oświęcim. Zagrają też Dziki Blues Band, Krzywa Alternatywa i Patrick Moreno. Niedziela 1 września upłynie pod znakiem koncertów z udziałem Bitman, Baranowski, a na koniec swój góralski muzyczny temperament zaprezentuje Zakopower. Można też skorzystać z oferty Muzeum Zamek, które zaprasza do zwiedzania wystaw, ekspozycji w ratuszu, wieży zamkowej, tuneli oraz rodzinnych warsztatów.